Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Wczoraj udało mi się przejść pierwszą część w Drivera, więc lecimy za ciosem i zaczynamy zabawę z drugą częścią. Dobra, Undercover. Lecimy. New game. Ciekawe, czy ta część jest cięższa niż jedynka? Tutaj nasza fura stoi jakaś pierwsza. Wsiądź do samochodu, dobra. Śmieszna ta postać wygląda, ale no zobaczcie, druga część. Można z fury było już wyjść. Znaczy można wyjść, cały czas można, bo ta gra cały czas istnieje, słuchajcie. Dobra. Zaraz muszę trochę sobie sterowanie tutaj ogarnąć. Ale chyba jest takie samo jak w jedynce. Tutaj będę musiał podjechać. Dobra, jedziemy, słuchajcie. Więc tak, słuchajcie, Driver 2 zadebiutował w 1999 roku na konsolę PlayStation 1. Ale, o kurde, dobra, czekajcie. Ale ja mam taką wersję fanowską, zrobioną przez fanów, że umożliwia mi granie właśnie na komputer. Ale widzę, że nawet to jest fajnie zrobione, nic tutaj się nie dzieje. No dobra, na razie jedziemy do tego punktu. Zobaczmy, co nas czeka. Ja ogólnie w Drivera 2 no grałem jakieś, nie wiem, 20 lat temu. Może nie 20, ale no długo. No i grałem, zaraz muszę tutaj skręcić w lewo. I grałem to właśnie na szaraku, tą gierkę. I pamiętam, że na tamte czasy to robiła mega furorę ta gra. Powiedzmy, mieliście do wyboru GTA 2 albo Drivera 2. No to kurczę, w GTA 2 była kamera od góry. Sekundkę, sprawdzę. Dobra, tutaj. A tutaj jak widzimy też kołpaki odpadają. Chyba standard w driverze.
Na razie dojedźmy do punktu docelowego. Oj, oj, oj. Ale ciekawy jestem, co to za miasto jest. Sekundkę. A, Chicago. No dobra. Tutaj, a, tu jakiś samochód jest. A, widzicie? Już tu jest właśnie ten myczek, że możemy sobie wyjść z fury i już pierwsza misja nam już pokazuje to, że z tego samochodu możemy wyjść i wsiąść do innego. No ale fajnie to zrobili, well done. O, dobra. Save mamy. A już ciekawy dźwięk z tego samochodu. Na pewno w jedynce nie było takiego samochodu z takim dźwiękiem silnika. Ja rozumiem, że muszę za nim jechać. Kurczę, jak się zmieścił. No ale powiem wam szczerze, że ta wersja na komputer <clears throat> no na pewno tutaj jest lepszy klatkarz, co od razu rzuca się w oczy. Bo pamiętam, jak grałem na PAK 1, znaczy pamiętam, nawet włączałem sobie niedawno na emulatorze. No to naprawdę ciężko jest w to grę grać. Jak tam coś się dzieje więcej, to ta gra to się robi normalnie klatka na klatce. Ale zawinął. Ucieka typ. Dobra, kolejna misja zaliczona. A, widzicie? I to jest tak właśnie, tak jak ja mówiłem, jak grałem w Drivera 1, że już gdzieś była podobna misja z tym pociągiem, że trzeba pociąg gonić. No i właśnie widz mi napisał, że to w Driverze 2 i widzicie? No i tak faktycznie jest. Fajnie. No to gonimy. Dobrze, tutaj mamy strzałkę. I mniej więcej widzimy, gdzie on jest. Nawet wyprzedziłem go troszeczkę.
Nie wiem, jadę tędy chyba. Ogólnie to jakbyście chcieli, no to mogę wam pokazać na jakimś filmie, jak zrobić, żeby w tą grę zagrać na komputerze. Ale jest tam na YouTubie ze 3-4 poradniki takie w miarę sensowne. No na pewno co musicie mieć, to musicie mieć obrazy płyt z drivera właśnie 2, z playaczka. Bo tam jest 2 CD tutaj jest akurat. I te dwa obrazy potrzebujecie. Dobra, na razie go gonimy. Ajajaj, ale we mnie przywalił. Pewnie zaraz go zgubię. Ja trochę podgoniłem. Model jazdy jest podobny jak w jedynce, ale bardziej te samochody takie sztywne są, że tak powiem. Zaraz, co ja muszę zrobić? A, pewnie muszę tutaj wejść na górę. Ale to postacie się ciężko steruje, serio. Kurczę. Pewnie musiałem tutaj szybciej wejść, podejrzewam. Dobra, jeszcze raz. Właśnie w jedynce ta amortyzacja tych samochodów była dużo lepsza. Tu takie, no... Nie odczuwa się tutaj tej amortyzacji. O, ta karoseria praktycznie się nie przechyla, a w jedynce ta karoseria się przechylała przy zakrętach nawet. To na pewno jest pierwsze porównanie co do drivera pierwszego. No tutaj na pewno w dwójce więcej szczegółów widzę. Wokół mnie i na samochodzie jest więcej szczegółów. Kurczę, coś, jakiś śmietnik. Ja myślałem, że ten śmietnik przesunie się. Albo może za wolno jechałem. Dobra, jedziemy na razie, bo tutaj małe problemy były. Zaraz go podgonię. Tutaj w lewo trzeba było.
Kurczę, to były czasy, pamiętam, no naprawdę tego drivera. Ja jeszcze pamiętam, karty pamięci nie miałem i ciągle trzeba było resetować. Od początku trzeba było grać. Albo była jeszcze kiedyś, grałem w... Była taka właśnie rzecz jedna, że grałem w Gran Turismo 2 i też kart pamięci nie miałem i tam grałem to całą... Zaraz sekundkę, zaraz dokończę wam. Bo to chyba tutaj muszę wejść. Well done, dobra. Continue. A, tutaj muszę śledzić gościa. I grałem właśnie w te Gran Turismo 2 w tą całą karierę. I karty nie było, no to...
Hang back.
Kurczę, a, muszę się odsunąć, dobra. I pamiętam, jak ze 3 tygodnie konsoli nie wyłączałem, żeby właśnie nie stracić postępu gry.
Squeeze up.
A, dobra, bo to w tą stronę to jak za daleko jestem. Rozumiem, czyli muszę tak na środku mniej więcej tego paska. Powiem wam szczerze, że takie dosyć ciężkie to śledzenie jest. Żeby ten pasek utrzymać w ryzach.
Squeeze up.
No ale zobaczmy.
Squeeze up.
A losing, dobra, muszę podgonić.
Hang back.
Śledzimy gościa na razie.
Squeeze up.
Dobra, teraz muszę... O, teraz muszę spowolnić, kurczę.
Squeeze up.
Udało się. Już Cadillacem podjechał. A może to Lincoln? No i dobra, kolejna misja zaliczona.
No, mamy pierwszy raz do czynienia w tej grze z policją. Ciekawy jestem, jak oni się mają, jak ta policja z jedynki. Czy tutaj ciężej się ucieka przed nimi, czy... Dobra, za sekundkę, gdzie ja muszę jechać? Do... Tutaj Gold Coast. No bo w dwójce, jak widzieliście, czy przepraszam, w jedynce ciężko przed tą policją się ucieka. A tutaj no na razie jest na spokojnie, no. Mam połowę tych wykroczeń, więc nie ma tragedii. Zaraz, bo ja chcę skręcić w prawo. Tutaj. O kurna, ale mi wywalił. A właśnie, kurczę, pamiętam tutaj tą właśnie tą opcję z tym mostem, że ten most się otwiera i zamyka. Ja pamiętam, lubiałem sobie tutaj, jak on się już otwierał w połowie, to skakało się z tego mostu. Teraz zamknięty jest, dobra, tutaj pojedziemy w lewo. Nie mam innego wyboru. Czy wam powiem, kurna, że ciężka ta policja, ciężka. Tylko w tej grze jest taki myczek, że możecie sobie wybrać poziom trudności tej policji. Oż kurde, no. Teraz mam. Ale przywaliłem. No i zobaczcie, pierwsze spotkanie z policją i chyba nie przejdę tej misji za pierwszym razem. No nie przejdę. Masakra. Dobra, resetujemy. Mam wrażenie, że cięższy jest... Znaczy większy poziom jest tej policji jakby niż w jedynce. Dobra, powtórzymy to. Muszę się w 3 minuty wyrobić. Znaczy to raczej problemu z tym czasem nie będzie, tylko bardziej z tą policją problem widzę. Tutaj znowu prawie w prawo.
Trochę podobny jest ten samochód do Sabre z GTA. Jak ktoś grał w GTA, no, na pewno graliście, no to skojarzycie ten samochód. Powiem wam szczerze, że ta misja wczoraj, jak grałem z tym prezydentem w jedynce w driverze, no to dała mi w kość dobrze. Przeskoczę? <laughs> O właśnie, udało się. Nie, na tym następnym chyba skręcę w lewo. Albo może jeszcze w następnym? Na tej głównej drodze, bo to jakaś główna droga chyba jest. Tak. Chociaż, słuchajcie, nie, skręcę jeszcze w kolejną drogę skręcę w lewo. Już blokady porobili. <clears throat> Nie no, fajna gierka, naprawdę. Weźcie, jak macie ochotę, to weźcie sobie, pobierzcie jedynkę. Przejdźcie całą jedynkę. I tak jak ja zróbcie, że sobie zainstalujecie dwójkę. Ja nawet nie wykluczam, że w trójkę zagram, chociaż w trójkę naprawdę nigdy nie grałem. Tam raz spróbowałem, zobaczyłem, jakie tam jest sterowanie i z tego co pamiętam, to jeszcze na moim kompie ten trójka driver to nie dało się w to grać w ogóle. Kiedyś tam. Ale ja się mega wkręciłem w tego drivera. Fajnie, że ta modyfikacja powstała w ogóle. Że ktoś był na tyle zwariowany, żeby zrobić, przeportować z Playaka jedynki na komputer. Dobra, kolejna misja zaliczona. Ale zawijasa zrobił. A, dobra. Te scenki mi się bardziej podobają. Kurwa. <laughs> Od razu. Od razu w słupi. Ale coś mi świtają te misje, tak. Jak teraz patrzę na te scenki. Pamiętam, że przechodziłem to właśnie kiedyś tam.
Gdzie on jedzie? Teraz się kręci. I widzę, że tutaj te tekstury tej modyfikacji, one dalej widać po prostu te tekstury, że one, bo ogólnie w Playaku w jedynce to się praktycznie przed samochodem się doczytują ciągle, a tutaj jest troszeczkę lepiej to zrobione. Więc to jest też mega na plus. No i rozdzielczość widać, że jest większa. Gonimy typa. O kurna, ale zrobił trik. No, a ja zrobiłem taki trik, super. Ale jak tu szybko, łatwo zgubić go jest. Praktycznie jeden błąd i on już ucieka. Dobra, jeszcze raz. Kurczę, do samochodu trafić nie mogłem. Masakra, zobaczcie. Nie mogę się do tego sterowania przyzwyczaić jeszcze. <clears throat> Bo ono jest właśnie ciut inne niż w jedynce. O, tutaj troszeczkę na skróty pojechałem. Mało brakowało, pewnie, żeby mi już uciekł. I co zauważyłem, to dźwięk pisku opon jest inny. Taki bardziej wyraźny. Dobra, muszę się trochę postarać, żeby to teraz wygrać. Kurna, jak on dziwnie jedzie. Zawsze myślę, że on gdzieś skręci. Kurczę, myślałem, że <laughs> będzie prosto masakra.
I tutaj taka jest czuć, że tutaj taka dynamika tej gry jest lepsza, szybsza taka. Ale nie rozumiem, bo ja mam tu jakiś czas, to ja muszę go tyle jechać za nim, czy o co chodzi? Kurczę, gdzie on wjechał? Masakra, w jakich on ciasnych tutaj uliczkach jedzie. O, chyba się udało. O kurczę, jakaś zasadzka chyba jakaś. Saving. Dobra, kochani, ja na dzisiaj kończę z Driverem 2, ale niebawem będę nagrywał kolejny materiał, więc co, trzymajcie się wszyscy bardzo serdecznie i do następnego.